Niezwykłą atrakcję dla najmłodszych przygotował z okazji Dni Chrzanowa i Dnia Dziecka chrzanowski WOPR. W niedzielę nad Zalewem Chechło można było za darmo popływać motorówką. Przejażdżki trwały po kilka minut i cieszyły się sporym zainteresowaniem najmłodszych, którzy nawet po kilka razy pływali po tym zbiorniku wodnym. Cieszysz się, że popłyniesz?
Tak.
Nie boisz się trochę motorówką, to jednak szybko.
Nie.
A co masz na sobie?
Kamizelkę ratunkową.
I jak myślisz, trzeba ją mieć, jak się wsiada na łódkę?
Tak.
Dzisiaj taka atrakcja, czy to dobrze, że tak jest, że można popływać?
Bardzo dobrze. Ja pierwszy raz płynąłem na motorówce i sobie jeszcze raz chcę popłynąć, a wnuczka tym bardziej. Tak?
Czyli podobało się?
Tak.
Powiedział pan, że pierwszy raz pan płynął, ale to wcześniej nie było okazji, czy jakoś tak się nie składa?
Nie było okazji, tak powiem. No, teraz wyczytałem w programie, że jest taka atrakcja i skorzystaliśmy.
Myśli pan, że tak powinno być częściej?
Jak najbardziej. Bardzo fajna impreza i w Chrzanowie, i tutaj na Chechle.
Dla mnie to jest super frajda, szczególnie dla dziecka. Dla ciebie większa, tak?
No, no tak, bo pogoda dopisała chyba.
Bardzo, bardzo fajnie jest, także bardzo się cieszę, że jest taka atrakcja też dla nas zorganizowana.
Warto było się chyba wybrać.
Bardzo, polecam wszystkim.
Za taki przejazd nie trzeba było nic płacić. Ratownicy dbali tylko, aby wszyscy pasażerowie mieli na sobie kamizelki ratunkowe. Bez nich nikt nie wsiadł na motorówkę. Generalnie uczestnicy tych przejażdżek mogli czuć się bezpiecznie, co gwarantował im WOPR.
Naprawdę mamy motorówkę świetną, bezpieczną.
Zalew Chechło to jest przejażdżka ilu minutowa, bo to takie kółeczko chyba, tak?
No nie, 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 nie ograniczamy tak w zasadzie na minutę, jak się dzieciom chce jechać, nie patrzymy, czy ktoś jedzie raz, czy dwa, czy trzy, no w końcu niech się bawią. I po prostu nas to cieszy, że ludzie są zadowoleni, a szczególnie ta młodzież i dzieci szczególnie, bo tu widzę, że jest większość jest małych dzieci z rodzicami i jak to się mówi, tego bakcyla do wody poczują i będą, będzie z nich pożytek.
Jeśli do tej atrakcji, jaką jest dla dzieci kontakt z wodą, dołożymy piękną pogodę i niezłe widoki, to trzeba stwierdzić, że impreza była udana. Dodatkowo, aby ułatwić wszystkim chętnym dojazd nad Zalew Chechło, uruchomiono specjalny darmowy autobus, który jeździł z zajezdni autobusowej nad zalew.